W ukraińskiej armii brakuje ludzi. Żołnierze walczący na froncie miesiącami nie opuszczają swoich stanowisk, co jest dla nich ogromnym obciążeniem. Do jednostek docierają nowi żołnierze, jednak jest ich zbyt mało, a na dodatek nie są odpowiednio przeszkoleni. Armia ukraińska poniosła i ponosi bardzo duże straty, a rezerwy są coraz mniejsze. Kwitnie za to proceder korupcyjny i kupowanie odpowiednich dokumentów wykluczających służbę. Co można zrobić, aby sytuacja uległa zmianie? Jaki jest stan ukraińskiej armii na dzisiaj?
Oczywiście to pytanie jest bardzo trudne, bo zależy, kogo o to zapytamy. Te odpowiedzi są zróżnicowane, bo jeżeli chodzi o dowództwo ukraińskie, to twierdzi, że stan armii ukraińskiej jest dość dobry.
No tutaj nie ma wyjścia, musi tak mówić.
No tak, mobilizacja jest sukcesem. Coraz więcej ludzi udało się zmobilizować, przeszkolić, czyli krótko mówiąc, no, nie ma jakichś poważnych problemów, przynajmniej w oficjalnej narracji. Natomiast jeżeli przyjrzymy się temu bliżej, to widzimy, że ukraińska armia no, mierzy się z wyzwaniami, które się łączą oczywiście z wojną na wyniszczenie. To było od początku wiadomo, że ta wojna będzie bardzo trudna dla Ukrainy, a kiedy ona przekształciła się w wojnę na wyniszczenie, wojnę pozycyjną, to tutaj przewaga Federacji Rosyjskiej w każdym aspekcie. Jeżeli przyjrzymy się oficjalnym wypowiedziom dowódców wojskowych, żołnierzy ukraińskich, to ten stan armii ukraińskiej nie jest zły. Natomiast jeżeli przyjrzymy się uważniej temu, co ma miejsce obecnie na froncie, jakie są nastroje wśród zwykłych szeregowych żołnierzy społeczeństwa ukraińskiego, ta sytuacja jest dość trudna, ponieważ ustawy o mobilizacji no, nie zmieniły w sposób diametralny sytuacji z poborem żołnierzy do ukraińskiej armii. Widzimy, że wiele oddziałów nieoficjalnie skarży się na niedobory rekruta. Z drugiej strony też problemem jest to, że te osoby, które trafiały na front, często są źle przygotowane, nieprzeszkolone, schorowane i to rodzi kolejne wyzwania i zagrożenia, jeżeli chodzi o armię ukraińską. Dalej kwestia demobilizacji. Wiele osób po prostu jest już bardzo zmęczonych.
No, są jednostki, które nie są luzowane, one cały czas są na pierwszej linii, prawda?
Tak, dokładnie. I tutaj w konsekwencji tego narasta skala osób, które Po prostu samowolnie opuszczają pozycje, czy wręcz nawet dezerterują. I tutaj zauważmy, że skala tego zjawiska jest ogromna, bo tylko w tym roku około 51 tysięcy żołnierzy zdecydowało się na samowolne opuszczenie pozycji i niewykonanie rozkazu.
Tak informuje Times, tak, w artykule jednym z
To są osoby, wobec których wszczęto postępowania karne, a tak naprawdę nieoficjalnie mówi się, że ta liczba jest znacznie większa.
postępowania karnego.
O czym może świadczyć to, że władze Ukrainy 20 sierpnia uchwaliły przepisy, które znoszą karanie osób, które dopuściły się takiego czynu po raz pierwszy. Czyli to pokazuje poważny problem, jaki pojawił się w armii ukraińskiej i on wynika właśnie z tego, że Ukrainie nie udało się przeprowadzić w sposób sensowny, przefasować tych przepisów o demobilizacji. Część osób jest po prostu już zmęczonych, jak już mówiliśmy. Też dochodzi kwestia zespołu stresu pourazowego, chorób, które się wiążą z długotrwałym przebywaniem w okopach, na pozycjach. To wszystko powoduje, że z jednej strony mamy społeczeństwo, które jest zmęczone wojną i obawia się mobilizacji, a z drugiej strony żołnierzy, którzy oczekują tej mobilizacji, oczekują, że ktoś po prostu ich zmieni na froncie. I to jest coraz większy problem. A z drugiej strony Federacja Rosyjska, no nie widzimy, żeby ona zatrzymywała się. Pojawiają się coraz bardziej niepokojące informacje o tym, że szykuje się kolejna fala poboru w Federacji Rosyjskiej jesienią tego roku, że w armii rosyjskiej mają służyć jednostki z Korei Północnej, o czym mówi ostatnio prezydent Zełenski. Więc to jest demobilizujące i też to budzi.
No i skala nalotów także bardzo wysoka rosyjskich, która także przecież wpływa dodatkowo negatywnie na morale społeczeństwa ukraińskiego, w tym armii.
Ostatnio takim problemem, z którym mierzą się też Ukraińcy i który bardzo mocno też warunkuje morale i armii ukraińskiej, ale też społeczeństwa ukraińskiego, są kwestie masowych przypadków mordowania jeńców wojennych ukraińskich. Widzimy, że to jest taktyka rosyjska, która jest stosowana na szerszą skalę, szczególnie po operacji, po ofensywie kurskiej. Rosjanie chcą w ten sposób zniechęcić z jednej strony ukraińskich żołnierzy do walki, ale też po prostu uderzyć w morale społeczeństwa ukraińskiego, aby...
Czyli zbrodnia jest orężem.
Tak, to jest taka forma terroru. To też jest elementem, można powiedzieć, takiej szerszej strategii rosyjskiej terroryzowania społeczeństwa ukraińskiego, ataków na infrastrukturę energetyczną, na budynki państwowe, na szkoły, sklepy itd.
Mamy też problem taki, który też łączy się z mobilizacją, mianowicie bardzo duża liczba osób zwolnionych ogólnie ze służby, urzędników, nauczycieli i tak dalej. To też bulwersuje przede wszystkim żołnierzy. Nawet sam prezydent Zełenski zareagował na to ostatnimi czasy, twierdząc, że konieczna jest zmiana przepisów, bo zbyt wiele osób po prostu nie musi, nie podlega mobilizacji, nie musi służyć w armii. Tak więc to są wyzwania, z którymi armia ukraińska będzie się mierzyła w najbliższym czasie i niestety nie wskazuje wiele na to, że ta wojna się zakończy, więc bez dalszej mobilizacji, bez zwiększenia liczby osób, które trafią na front, armia ukraińska nie jest w stanie skutecznie bronić się, bo już nikt nie mówi nawet o ofensywie czy o odbijaniu terytoriów okupowanych przez Federację Rosyjską, tylko po prostu o obronie tego, co Ukraina w tym momencie posiada. I to
No jest głód żołnierza, prawda, na Ukrainie, to wiemy nie od dziś. Te ostatnie obrazki, które też oglądaliśmy, między innymi po koncercie zespołu Okean Elzy w Kijowie, kiedy to służby ukraińskie sprawdzały dokumenty osób, które przyszły na ten właśnie koncert, no i wyłapywały tych, którzy powinni być w szeregach armii, a do tej pory tam nie trafili. I wiemy doskonale, że to powoduje bardzo duże napięcia społeczne.
te wydarzenia, które obserwujemy teraz na Ukrainie, czyli krótko mówiąc wizyty oficerów tymczasowych centrów rekrutacji na koncertach, w restauracjach, nawet na weselach, to jest coś, co bulwersuje Ukraińców, ale z drugiej strony to pokazuje też niestety, że te niedobory armii ukraińskiej są tak duże, że oficerowie rekrutujący żołnierzy muszą po prostu podejmować takich desperackich, można powiedzieć, wręcz działań.
Kołdra jest bardzo krótka, tak mówiąc w cudzysłowie.
Tak, i tutaj problem polega właśnie na tym, że armia rosyjska napiera. Straty, które obecnie ponosi wojsko ukraińskie, są tak duże, że konieczne jest zwiększenie wysiłków, aby uzupełniać te straty. Już nikt nie mówi nawet o demobilizacji czy rotacji. I to jest kolejny problem, o którym już mówiliśmy dzisiaj, ale ja myślę, że to trzeba wyraźnie zaznaczyć, bo bez rozwiązania problemu demobilizacji i rotacji morale ukraińskich żołnierzy będzie spadało i to będzie poważnym problemem takim systemowym, ponieważ jeżeli nie będą luzowani ci, którzy są zmęczeni walką.
No, od początku wojny na pierwszej linii.
Tak, dokładnie. I oni też oczekują tutaj działań władz, radykalnych kroków, które wymuszą jednak zwiększenie efektywności mobilizacji, bo to obiecywał jeszcze w zeszłym roku generał Załużny i prezydent Zełenski. Czyli władze ukraińskie mają tego świadomość. No i oczywiście dochodzą kwestie korupcji. Kolejne przypadki ujawnione osób, które dorobiły się milionów hrywien na wystawianiu fałszywych zaświadczeń o o nieprzydatności do służby wojskowej. I to nawet takie lokalne ośrodki, lekarze z mniejszych miejscowości, którzy posiadają w domu ogromny majątek, to pokazuje, że ten proceder jest po prostu na ogromną skalę.
No jak słyszymy nieoficjalnie oczywiście te cenniki, no to głowa boli, takie zaświadczenie 5-7 tysięcy dolarów. Oczywiście takie informacje nieoficjalne właśnie pojawiają się dotyczące tych zaświadczeń, ile trzeba było zapłacić za nie.
Tak, i bez zwiększenia efektywności mobilizacji, bez zaostrzenia kar także za uchylanie się od mobilizacji, niemożliwe będzie kontynuowanie wojny. Niektórzy nawet już wprost mówią, że taka sytuacja spowoduje, że w przyszłym roku Ukraina będzie po prostu zmuszona do tego, aby iść na jakieś ustępstwa, co obecnie jest też tematem bardzo trudnym, bo wiemy, że te warunki, które stawia Federacja Rosyjska, one są nie do przyjęcia dla Wołodymyra Zełenskiego. On nie chce zgodzić się na pokój za ziemię po prostu.
No i jeszcze kilka innych elementów, takich jak brak aspiracji natowskich, prawda? Tutaj też Ukraina nie chce z tego zrezygnować, a dla Rosji to jest jeden z tych kluczowych warunków.
Tak, dokładnie. I widzimy, że ta sytuacja jest dla Ukraińców niezwykle trudna i sama amunicja, sama broń nie wystarczy, aby kontynuować wojnę obronną przeciwko Rosji. I to też niestety, dodajmy, sprawia, że część partnerów zachodnich nie widzi sensu kontynuowania wsparcia Ukrainy, bo ofensywa kurska oczywiście była ukraińskim sukcesem, chociaż oczywiście jest też z drugiej strony oceniana różnie przez różnych wojskowych czy polityków. Tym niemniej jednak ona nie pomogła Ukrainie osiągnąć tego założonego celu, czyli powstrzymać parcia armii rosyjskiej do przodu. I teraz widzimy, że coraz więcej państw, między innymi ostatnio Niemcy sugerują, że wstrzymają dostawy ciężkiego sprzętu. W Stanach Zjednoczonych są coraz większe obawy i wątpliwości co do kontynuowania wsparcia militarnego, ale też w innych państwach europejskich. Coraz więcej państw po prostu zastanawia się, czy jest sens kontynuowania tego typu wojny, ponieważ nadzieje na to, że Ukraina zakończy tę wojnę sukcesem z własnego punktu widzenia, są niewielkie. Ale z drugiej strony oczywiście pojawia się pytanie, jaka jest alternatywa. Ukraińcy też nie mogą po prostu zgodzić się na warunki Federacji Rosyjskiej, bo to będzie katastrofa i polityczna, ale nie tylko polityczna z punktu widzenia Ukrainy.
Na pewno ogromne wyzwanie przed liderami państwa ukraińskiego, jaką decyzję podjąć, też jakie decyzje podejmować, nawet takie, które no, są nie do przyjęcia tak na pierwszy rzut oka. Myślisz, że te najbliższe miesiące wiele wyjaśnią, jeśli chodzi o sytuację na froncie ukraińsko-rosyjskim?
Ja myślę, że tak. Tym bardziej, że czeka nas bardzo trudna zima, chyba najtrudniejsza od początku wojny, ponieważ Rosjanie systematycznie niszczą infrastrukturę energetyczną i to będzie też wielkim wyzwaniem, jeżeli chodzi o Ukrainę, aby no, morale nie tylko armii, ale też społeczeństwa ukraińskiego było na tyle wysokie, aby udało się kontynuować obronę. Ale jak już powiedziałem, Ukraińcy walczą o przetrwanie, więc oni są w nieco innej sytuacji niż Federacja Rosyjska, a jak widzimy, w Federacji Rosyjskiej też są pewne problemy, bo gdyby ich nie było, to przecież ta kwestia ewentualnego mobilizowania na wojnę żołnierzy z Korei Północnej nie byłaby w ogóle brana pod uwagę. To też pokazuje, że w Rosji są poważne niedobory i brak chęci kontynuowania tej wojny, tylko
I też sporo osób wyjechało za granicę, nie chcąc po prostu wstępować do armii.
tak, ale jednak te metody, które stosuje Federacja Rosyjska, zarówno jeżeli chodzi o mobilizację, jak i utrzymywanie dyscypliny na froncie, czyli krótko mówiąc te oddziały, które strzelają do dezerterów na modłę stalinowską, że tak powiem, to też sprawia, że oni jednak nie liczą się tak z stratami na froncie. Więc Ukraińcy no, muszą stosować inne metody, a jest to coraz trudniejsze, bo narasta sprzeciw zwykłych obywateli, którzy po prostu boją się tego, że stracą swoich bliskich na froncie.
Mhm. Czy mimo tego wszystkiego, o czym mówimy dzisiaj i tych negatywnych zjawisk, które dzieją się na terytorium państwa ukraińskiego, czy widzisz jakieś pozytywy? Czy coś tutaj pozytywnego, jakąś nadzieję, jakieś światło w tunelu jest?
Przede wszystkim Ukrainie udało się i dalej jest w stanie kontynuować bardzo trudną wojnę z przeciwnikiem, który przeważa w każdym aspekcie militarnym, finansowym. I to jest wielkie, wielkie wyzwanie oczywiście, ale wiele osób na początku tej wojny nie wierzyło, że Ukraina jest w stanie przetrwać kilka dni. Z drugiej strony też zauważmy, że Federacja Rosyjska też nie jest w sytuacji komfortowej. Sankcje działają, coraz bardziej uderzają w gospodarkę rosyjską. Wola kontynuowania walki przez żołnierzy rosyjskich też nie jest wielka, co obserwujemy między innymi w trakcie tej głośnej kontrofensywy kurskiej, tej operacji kurskiej.
Dezercje też są po tamtej stronie, prawda?
Tak, oczywiście, tam są też dezercje, więc tak naprawdę obie strony widzimy, że są zmęczone wojną. Obecnie tylko kluczowe jest to, na jakich warunkach, na jakich zasadach uda się zakończyć czy zawiesić te działania zbrojne. Oczywiście Ukraińcy mają rację, sugerując czy argumentując, że zawieszenie broni jest na rękę przede wszystkim Federacji Rosyjskiej, która przegrupuje siły i uderzy na Ukrainę po raz kolejny. Tym niemniej jednak wierzę w to, że przy wsparciu Zachodu Ukraina jest w stanie wynegocjować czy wywalczyć takie zasady, które zniechęcą na dłuższą metę Federację Rosyjską do kontynuowania wojny.
Tylko bardzo ważne jest, żeby była tego świadomość, tej konieczności właśnie takiego prowadzenia polityki po stronie właśnie szeroko pojętej przestrzeni zachodniej, prawda, polityków zachodnich. Myślisz, że taka determinacja jest i zrozumienie tego, o co toczy się gra, czy będzie takie podejście, z jakim mieliśmy do czynienia w przeszłości, business as usual i tak dalej?
Ja myślę, że jeżeli chodzi o zdecydowaną większość polityków zachodnich, oni nie mają złudzenia, jakim jest Władimir Putin, jaką politykę prowadzi obecnie Rosja. Już sam fakt, że Rosja wspiera Korea Północna, Iran i także częściowo Chiny, to jest o wiele bardziej nawet niepokojące niż sam atak na Ukrainę. To świadczy o tym, że mamy do czynienia z pewnym przetasowaniem, jeżeli chodzi o politykę międzynarodową. Więc ta wojna to nie jest tylko wojna Rosji przeciwko Ukrainie, ale to wojna Rosji i jej sojuszników przeciwko Zachodowi tak naprawdę. Więc tych osób, które mają jeszcze jakiekolwiek złudzenia co do Rosji, jest naprawdę bardzo mało.
Bardzo dziękuję, Andrzeju, za tę rozmowę i za Twój komentarz.
Dziękuję.